Hejka wam wszystkim bardzo serdecznie, to ja, Gabi, która miała wam prowadzić, zapowiadałam pewien nowy kanał, może nie pamiętacie, Gry według Gabi. Ja nie będę dużo mówić serio, bo na pewno już mnie znacie. <clears throat> Poprzedni kanał po prostu skasowałam, bo uświadomiłam sobie, że w ogóle to no nie ma sensu. Założyłam nowy i dziś powiem wam o ogólnym makijażu i ogólnym wyglądzie w grze Stardoll. Przede wszystkim dzisiaj będzie troszkę takich dla wyższych levelów, które były kiedykolwiek, jakby miały takich dużo kasy i mogły sobie coś kupić. Zaczniemy od takich bardzo, bardzo łatwych rzeczy, taki krótki tutorial, jak zrobić elegancko, ładnie, no po prostu pięknie i właśnie tym się dziś zajmiemy. I na początek proponuję zmienić w ogóle cały makijaż, zmienić i wszystko, ściągnąć całą biżuterię, ja ponieważ nie mam nic. I przejdziemy najpierw do ogólnej twarz i ciało. Są nowe usta, które mi się bardzo podobają. Jak widzicie, one są aktualnie tutaj, to są nowe usta, które teraz już można mieć, ale powiem, że teraz kiedyś tamte były ładne. Takie były ładne, takie były ładne i takie, więc to zależy, jakie będziemy mieli włosy. Tak, zmieniamy brwi. Ja już mam twarz gotową. Pójdziemy do kosmetyków. Kosmetyki też nie radzę robić dużego makijażu, takiego od razu bardzo mocnego, bo to tak jakby nie wygląda ładnie. Po prostu zrobić prosty makijaż. Żeby nie mówić za prosty, bo to jest zupełnie coś innego. To wygląda jak małpa, powiem szczerze, dlatego radzę dobierać też szminki. Jeśli macie ich kilka, to będzie dobrze. Na przykład nie trzeba wcale, wystarczy tak troszkę taką różową. Ja mam taką różową darmówkę, ale chyba już jej nie ma. Przejdźmy dalej. Bez cienia do powiek. Można sobie rzęsy doklejać, kokardki robić, wszystko można robić. Ja natomiast zajmę się taką lekką biżuterią. Przepraszam, że dużo mówię i przepraszam serio, że aż tyle, ale po prostu dzisiaj nie mam pomysłu. Już wam zapowiem, że w następnym odcinku będziemy ubierać naszą doll, czyli jak coś zrobić, po prostu. Ja nie mam pomysłu, więc wezmę sobie takie zwyczajne kolczyki serduszka. One są Taki. Więc jak już to zrobimy, widzicie, ja mam jeszcze piegi. Mogę sobie zmienić star dressing, ale mogę mieć też zwykłą fryzurę. Ja sobie dam moją kupioną, taką kupioną w sklepie. Niech to będzie nawet koszyk. Koszyk był zawsze elegancki i zawsze będzie elegancki. Więc po prostu zapisuję. Ja tu sobie zmieniam kolory, więc jak chcecie. Kiedy zapiszecie, dostajecie automatycznie monetę, która leci do góry, rozpryskuje się i macie jej więcej. Automatycznie, no po prostu wychodzi według każdego gustu. Jeśli jesteście emo, jeśli jesteście w jakiejś subkulturze, która naprawdę według was jest jakaś ważna, jakiś możecie się robić naprawdę różnie. Ja tu mam oczy anime, może jak będę jeszcze kiedyś superstar, to je serio sprzedam, bo ja no miałam je, żeby mieć takie sobie. Więc no na pewno nie ukrywam, jeszcze kiedyś będzie dobrze. Jeśli były jakieś problemy w słuchaniu mnie, to bardzo was przepraszam, ale nie lubię głośno mówić. Natomiast lubię mówić dużo, więc to jest tak jakby odrębność. I w następnym odcinku zobaczymy się, kiedy to ja powiem wam, jak ubrać swoją lalkę. Więc bardzo wam dziękuję, to było naprawdę miłe. Jeśli obejrzeliście, dajcie łapkę w górę, jeśli wam się nie podobało, dajcie łapkę w dół. Jeśli było źle, no to wiadomo, no, przepraszam i dziękuję bardzo. Pa, pa!